Cześć wszystkim, z tej strony Koza Gaming. No. Dzisiaj pogramy sobie w grę, która naprawdę zrobiła dużo wyświetleń, bo aż sto dwadzieścia sześć. No to y, przygotowałem tutaj pomysł. Taki fajny pomysł, hihi. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Musi się wczytać oczywiście, ale to trwa wieczność. Bo to oczywiście duża mapa. No nie, no laguje, Jezu. Czemu to się zawsze nie umie tak szybko wczytać? To jest właśnie ten minus tej gry, że to tak laguje tu. Tak, to jest dobrze, ale jak laguje, no to trochę słabo jest. I teraz tak. Mam taki pomysł, że będziemy musieli się chronić przed Godzillą. Prawda, Fafik? O, Jupik? Nie wiem, coś. A widzicie, jaki mój piesek ma drip? Czyż ten drip, bratku? Nie, nie czuję. Czy mam Godzillę? Was ist das? Das ist not in Godzilla. Das ist Minecraft. O Boże. Das ist Minecraften Godzillen. Ja nie chcę ci Minecraften Godzillen. Godzillen. No to trzeba coś innego. O, wiem. A T, A T. A T. A T. O, jest. A T, A T. Walkers. At, at. At, at, I like, I, I like at. At potato komtał wien. Mm. Przepraszam za lagi. Ehem. Ja to specjalnie zrobiłem oczywiście, tak? Dobra, teraz patrzcie, patrzcie, jak on, jak on ma mnie w tyłku, albo ma mnie na tyłku, to ja robię tutaj takie fajne triki. Ech. Gdzie jest mój piesek dripowiec? Mój piesek dripowiec mnie porzucił. Ale dobra. Trzeba się odpalić, bo tutaj jest... A, nie ma wejścia. O!
O nie. On tu jest, on tu jest. Mój piesku dripowcu, chodź ze mną. Musimy go pokonać, piesku dripowcu. O! Jezu! Perfekcyjne miejsce. Tylko trzeba się tam dostać. O Boże, najtrudniejsza rzecz. Ścieki, ścieki, czy coś tam jest. Nieważne, ale tędy przejdę do góry, mam nadzieję. O Boże, o Boże! O! Mm. Ała. Dobra, jak on teraz tu wystrzeli? No szczylosz! O, wiem, wiem, wiem. No sz... Dobra, szczelił, szczelił, szczelił. To... No gruz! Eł, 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 eł. Ja go trafiłem, ale on jest... O, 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 o Boże, o Boże, wyjście, wyjście, wyjście. Dobra, wyszłem, wyszłem. Wyszedłem oczywiście, dzieci. O, przecież mam grapple hooka. Tu, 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 tu. Kurde. Mój piesek dripowiec się aż pojawił, żeby zobaczyć, jak umieram. Dziękuję, piesku. Też cię kocham. Trzeba go znaleźć. Takiego bydlęcia nie trzeba szukać. Ale dupo, nic się nie stało. Okej, co my tutaj mamy? Jakąś bombę. Ty bombę. A nie, przecież ja mam Monster Trucka. I mam jeszcze suwa. Okej. Jak będę już tam, O nie, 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 nie. Piesku, tylko proszę cię, nie obsikaj mnie, nie bądź taki jak ojciec. Dobra. Że kanister jakiś jest. Tylko ta beczka. Wiecie co? A ja może podniosę. Albo dobra, wjadę w tego bydlaka tym. I będzie z głowy. Tylko on się bawi w Spidermana. Chyba w niego nie wjechałem. O, pomogę mu. Jest! Pokonany! O, w sumie to jest moja jedna deska. A nie, nie pokonany. Nie, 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 nie. On żyje? Tak, jeszcze mi powiedz, że on żyje. Nie, dobra, nie żyje. Łoho, ale dupło. A, ała, a. No dobra. Pierwszego pokonaliśmy. Teraz idziemy po drugą rzecz. Tylko dajcie mi chwilkę. Wiem, że wszystko widzicie. A już okej. Dobra. Teraz trzeba chwilę poczekać, aż to się tutaj zrobi. O, dobra, jest. I teraz może pójdziemy. O. Tutaj. O nie, nie. Przecież ja, my z tym nie będziemy grać. Bo że to zniknie. Dobra. Nic tu się nie dzieje. Tylko te, te bugi. To. O.
Nie wiem, co to, nigdy tego nie widziałem, ale dobra, co to? A map by Eli. O, ładne. A no tak, bo to było to tam, tam tego miasta nie ma. Ale dobra. Laguje, laguje. Nie laguje. Dobra, mamy mapę, która nie laguje. Yeah, man. Teraz tak, za tym autem chyba był koniec. O. No to przed tym autem jest koniec mapy. Ale jak tutaj jest coś takiego, to potrzebujemy... Też jest taki fajny mod. O, aliensi, ksenomorpchy. Patrzcie to, jak, jakie znam triki fajne. O. O, one tu nie wejdą. One są za głupie. O kurde. Tu jestem, matole. Jedz mój pistolet. Dobra. Idziemy stąd. Za chwilę coś wymyślimy. Nie zamykaj mi tych drzwi. Dobra. Na drugie piętro i z góry będziemy do nich strzelali. Oho. Otwieraj mi to, mały szmrodzie. Z chęcią skorzystam z exit. Exit miał być. O, co to? Gotowe? Nie. O, tu są schody. Dobra. Ciekawe, czy w tamto da się dostrzelić. Normalnie się rozwaliło. Ale dobra. Na ostrzeżenie tutaj trzeba strzelić chociaż. Dobra. Poczekajcie chwilkę. Okej. One żyją. No, no dobra, już jeden nie żyje. Dalej jest... A może ten? Bunkier Staft. O, przejął na czoło, przecież powinien dednąć. No to... O, babe, babe. A!
Jezu, to się wszystko pali. Pomocy, co ja zrobiłem? Ogień. A bo tak, zapomniałem, że one są odporne na ogień. Dobra, gaśnicą trzeba to pozałatwiać. Oczywiście na dolnych piętrach na pewno nic nie ma. Na pewno się nic nie pali. Zresztą pójdę wam udowodnić. Czy tu się coś pali? No nie. No nic się nie pali. Kurde, no i... A. Dobra, nieważne, trzeba stąd wychodzić. Widzicie co? Idę na jeden V cztery. Chłopaki, ja nie wiem, czy to jest fair. Te jaszczury są za głupie. Jezus, co tu się dzieje? Dobra. Dwójka żyje. <laughs> Ale to celne jest. A K. O. To fajne jest. Ty jest słabym. Dobra. Mordy, mordy, mordy. Nie, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie. A, bo zadzwonię na policję. O. No i co, wody się boicie? Dzień dobry. No ja mu w czoło z tego szczylą. Bratku, bratku, nie zbliżaj się do mnie. Gruntu ci zaraz. Wiesz co? Aha, i on to przeżył. Nie. Czemu ja mam takie słabe bronie? No. Dobra, w czoło dostał.
No, nie. No to co? Dla was oczywiście, widzowie. Dużo tego. Znaczy nie wiem, czy trzy to dużo. To chyba jak spada, to ginie. No to dobra. Jezu, jak zladżyło. Przecież to mi się za pięć pierdyliard lat nie zlaguje. O Boże. O, <laughs> ale to długo trwa. Halo, pomocy. Patrzcie, patrzcie na te szybkie ruchy kamerki. I to jest to, to jest to, widzę. O. Proszę pomocy. Nie, bo ten metal mnie dotyka. A. On dobra, trochę się zwiększa. Dobra, trzeba trochę poczekać. A. Boże! Ja nie wiem, co tam się w środku musiało stać. Yeah, I got it. Slick back, that's what I say. Slick back. No, no, slick back. That's what I say. Slick. No, no. Boże, bo tu teraz tylko takie lagi, bo ten pożar tu jest. Ale dobra. Jeżeli się wam podobało, zostawcie subika i lajka oczywiście. Macie w tym momencie trzy sekundy na zostawienie subika i likę. Mhm, mhm. Tak więc wszystkiego dobrego. Pa, pa.